Jest takich 5 podstawowych składników, które się używa do produkcji farb. Jednym z nich pierwszy oczywiście jest woda. Tak? I uśredniając zawartość wody procentowo do farb, mówię o farbach akrylowych, tak, że do wewnętrznych czy zewnętrznych, jest to średnio około 50%. Później musimy dodać, oczywiście wypełniać. I tu są już wszelkie gamy mieszanki, takie jak węglan wapnia, CaCO3, mika, wollastonit, wypełniacz ceramiczny. No jest tego bardzo, bardzo dużo. Każdy producent ma swoje. Receptury są zastrzeżone i tajemnica, to tylko niektórzy mogą to wiedzieć.
Tajemnica po prostu.
Także wypełniacz też wpływa na cenę farb. Zamawia się je w formie sypkiej. Przyjeżdża cysterna do fabryki, jest to do silosów pneumatycznie pompowane. W droższej wersji można sobie zamówić półprodukty u producentów surowców, gdzie przyjeżdża to w formie płynnej już, upłynnionej. Oczywiście przyspiesza to proces produkcji farby, ale jest droższe. Takim jednym ze składników, kolejnym, trzecim, jest pigment. Ale to właśnie nie ten pigment, który nasuwa się na myśl, to właśnie te takie, że kolory, te miksy, tak, dokładnie.
Że kolory, tak? Że na przykład kolory.
Tutaj podstawowym pigmentem farby jest właśnie dwutlenek tytanu, czyli biel tytanowa, produkt pochodzenia mineralnego. Jest to po prostu surowiec jako barwnik, który służy w 60%, jeżeli chodzi o wydobycie na świecie, służy do produkcji farb szerokiej maści, tak, jako właśnie ten pigment. Dlaczego on jest taki ważny? Raz, że nie ma takiego zamiennika syntetycznego, żeby miało te same właściwości jak oryginalny, bo ten oryginalny ma tą właściwość, że jest naturalny, jest odporny na promieniowanie UV. Dzięki temu możemy go stosować na wyroby zewnętrzne, tam tynki, farby i tak, co tam jeszcze potrzeba, lub też przetwarzać go na właśnie do barwienia plastiku. Dlatego okna mamy białe. Tak. No i oczywiście używa, co mnie bardzo zaskoczyło, używa się w branży spożywczej. Ale to nie... Tak.
Ale jako składnik spożywczy, w sensie, że... Czy...
Tak, do barwienia. Tylko że nie ten taki jak do farb, tak przetworzony, tylko tą biel tytanową oczywiście można przetwarzać w różne procesy chemiczne i też jest używany w branży spożywczej.
Mamy trzy składniki już teraz, tak? Wodę, wypełniacz, czyli tak,
Tak, tak. Pigment ten podstawowy. Dlaczego powiedziałem podstawowy? No bo tak, biel tytanowa, czyli właśnie odpowiada też, tak jak mówiłem, za te UV, za krycie, za to, że farba jest biała i tak dalej.
biel tytanowa.
Natomiast są też jeszcze pigmenty jak organiczne i nieorganiczne. I to już są te właśnie tylko nasze kolory.
które chcemy uzyskać. I te pochodzenia naturalnego stosuje się do wyrobów zewnętrznych, no bo one są automatycznie też odporne na UV. Bo tak naprawdę w wyrobach zewnętrznych, czy to będzie farba elewacyjna, jakaś lakierobejca, czy tynk elewacyjny, za ochronę przed UV odpowiadają tylko i wyłącznie pigmenty. A nie, że reszta składników, jak spoiwo i tak dalej. Spoiwo robi to, że ma to wszystko związać. A kolory, które mamy do wzornika wewnętrznego, no to jest ich tam 1000 razy ileś tam, prawda, jest tego bardzo dużo. Natomiast do tych kolorów elewacyjnych zawsze są określone te kolory, zawsze jest ich mniej i one są takie właśnie ziemiste, przypominające takie bardziej naturę. Są takie mieszanki pigmentów, które potrafią odbijać promieniowanie podczerwone. Czyli malując po prostu zwykłą farbą, no, zwykłą, niezwykłą farbą po prostu elewację, obniżamy temperaturę nagrzewania się ściany. I taką elewację, jak w słońcu potrafi się nagrzać do 75 stopni, możemy mieć 53.
A te 20 stopni to będzie ogromna różnica. To jest to farby, które się zdarzają.
Jest bardzo dużo. Tak, a zwłaszcza, że oszczędzamy wtedy też na klimatyzacji, na tym wszystkim, jeżeli to jest jakiś budynek, który po prostu trzeba od środka chłodzić, tam chłodniej, tego typu rzeczy. Stąd jest historia, że zostało to przeniesione z biznesu samochodowego, żeby się właśnie tapicerki samochodowe za bardzo nie nagrzewały. One są gorące, jak pada na słońce, ale żeby się nie topiły, nie skręcały i tak dalej, jest po prostu odpowiednia technologia, żeby odbijało się promieniowanie cieplne z powrotem.
Mamy trzy składniki, pozostałe dwa.
Pozostałe dwa. No ten czwarty to mi się wydaje, według mnie, że jest najważniejszym, jest to właśnie spoiwo. Jak sama nazwa wskazuje, spoiwo musi nam te wszystkie składniki połączyć, żeby to miało ręce i nogi. I jest to tak naprawdę dyspersja akrylowa. Z definicji zawiesina ciała stałego w cieczy. Jest to termin po prostu techniczny. I teraz odpowiada za co? Za to, że raz, że tworzy nam tą powłokę, o której klienci oczekują, czyli zmywalność i tak dalej. Im więcej tego akrylu, tym farba będzie mocniejsza, będzie miała wyższy połysk, będzie łatwiejsze trzymanie w czystości, jak i też bardziej elastyczna. Ma znaczenie jakość tej dyspersji akrylowej, ilość procentowa, wypełniacz również ma znaczenie, ale też jest ten piąty składnik, może nie, że tajemniczy, ale to są substancje pomocnicze. Czyli substancje, które się dodaje do farb, które mogą zmieniać swoje właściwości pod wymysł po prostu producenta, tyle, tak jak on potrzebuje. Więc podstawową taką substancją pomocniczą jest na przykład metyloceluloza. Ktoś się zapyta mnie, czy do farb dodaje się celulozę? No tak, w postaci metylocelulozy. A jest to po prostu zagęstnik do farb. W skrócie taka żelatyna, jak mamy spożywczą, to to jest po prostu dodając metylocelulozę, farba robi się taka właśnie gęsta, budyniowa, niechlapiąca. Fachowo nazywa się, że to farba tiksotropowa.
No ale to chodzi po prostu o właściwości aplikacyjne, tak? Te pierwsze wrażenie, że ktoś kupuje, miesza, ale fajnie się miesza, super się przelewa, maluje wałeczki i nie chlapie. Przykładem domowym tiksotropii jest ketchup. Weźmiemy sobie ketchup, tak odkręcamy, leci. No nie leci, trzeba go wstrząsnąć, rozbić te cząsteczki, czyli jak my podczas mieszania farby, one się rozbijają i łatwiej jest po prostu to aplikować. No i ten ketchup też można łatwiej aplikować.